Siemandero, elo, elo, z tej strony Daniel, w dzisiejszym odcinku gramy sobie z Sefciem.
Siema w Doorsy!
Ta.
Wreszcie mam telefon.
No i wreszcie gramy sobie razem, tylko że...
Gdzie jesteś?
Gdzie on jest?
Skaczę.
Nie wiem. Przy windzie dwuosobowej skacze. Ui, ui, ui. Widzowie, szukamy tego, jak on się nazywał.
Skaczę!
O, tutaj jesteś, chodź do mnie, tutaj jestem ja.
Nie.
No tu, patrz.
O, idziemy tutaj.
Dawaj do tej windy, stary. I widzowie, kto to przetrwa, ten jest lepszy.
Mam 309.
Czego? A ja mam 809.
Pieniążków, bo sobie zbieram. Ja sobie zbieram, nie?
Ja mam 802.
Ja zbieram na dwa.
Widzowie, no. Kupujesz coś? Kupujesz coś?
Nie.
Widzowie, ja chyba, bo...
A może klokpiki w tych ciemnych pomieszczeniach?
Ta. Kup klopiki, ja też kupię klopiki.
No jakby się skrył.
To kup sobie, kup klopiki.
Albo nie, ty kupisz klokpiki, a ja kupię tego, lightera.
No. Aha. Dobra. Kupiłem lockpiki. Miał, miał, miał. Patrzcie, mam dwa razy lockpick. No i widzowie, dzisiaj gramy sobie z Szewciem. Czemu ty masz w ogóle skin bacona, nie?
Nie wiem.
Ja robię tego ja chcę przez krzaka! Kurde. A i w ogóle grałem sobie kiedyś z chłopem i on lockpickami pierwsze drzwi otworzył. Czekaj na mnie. Bo nie będę miał szafy. Baconie. Nara. Idziemy, widzę, z Sawerynem. <coughs> Jakby on jest chyba największym profesorem tej gry. Chociaż nie wiem. Doszłeś kiedyś do tego, do 72 pokoju, tam co cię goni znowu ten?
O, fuck.
No, doszłeś tam? Ja doszłem.
Doszłem do 100, ale nie wiedziałem, jak zrobić tego.
A to jest Essa akurat.
Tylko wiesz co?
Dobra, ty idziesz na prawą, ja idę na lewą. Standardowo. Kurde, nic nie widzę.
Też.
A ja też kupiłem lighter.
<laughs> Nie, tego miałeś. Bo
Szukasz tego.
Ale tu nic nie widzę.
Już mam, już mam, już mam.
O, dobra.
Otworzyłem.
Ja tu nic nie widzę.
Czekam na ciebie, stary. Widzowie, ciekawe jak nam pójdzie. Zostawcie łapę i suba, bo jak nie, to jesteście kolegami. No ma brugało?
Nie,
Brugało? Dawaj.
ja mam lagi. No.
To ja będę mówił, gdzie brugało, kiedy... Siema. O.
Mam lighter.
Nie musisz. W lewo idziemy. Nie musisz tutaj lightera. To jest akurat easy pomieszczenie.
O.
No może tu by się przydał.
Tu mam.
Tu może. Dawaj, widzowie. Jak profesjonalisty. Jak profesjonaliści.
No i ciemno.
No, to jest na pierwszym. Chwilę, widzę, krótkie cięcie robimy. Czekaj, stary, stój. Krótkie cięcie.
No siemandero widzowie, już po krótkim cięciu chcieliśmy załatwić swoje sprawy, nieważne jakie.
Mam witaminki.
O, masz jedną razu. Ja też kupiłem tego lightera i clockpicki. I stówę dałem. Ej, gdzie ty idziesz? Czekaj na mnie.
Mrugale, mrugale.
A, nara. Zamiast chyba Sefcio coś zjadł złego. <laughs> Co? Co to mi za głowa, stary? Masz robuxy. Masz to zakup. Kupujesz? Czy nie masz? Masz te robuxy? Czy nie? Chyba widzę, nieważne. Słyszałem psyta. Nie no, żartuję.
Nie tam szafy.
No. Przepraszam. Dzikuś. Spektatuj mnie.
Zginę przez zombiaki.
Nie wiem, gdzie jest. O, poszedł. Mi się cały lighter skończył.
Lewo Jezu.
O, tam. Nie.
Nie stoisz w miejscu.
Może.
Ten był teraz.
Zobaczymy, kto ma szybszy telefon. Ja. Tam u Seweryna stoi. Co mi dychasz? Nie! Ale nie było psyta. Nie psytał. Nie psytał.
Gdzieś ty idziesz.
No powiedział, że... A mam to w dupie, widzowie. Nieważne, widzowie. Widzowie, teraz idziemy do windy czwórki. Skacz, żeby ludzie przyszli. Widzowie, o, są. Widzowie, i sobie z ludźmi pogramy.
Nie, jak będzie.
Widzowie, Seweryn ma naprawdę... Znaczy nie chcę obrażać.
Słaby telefon.
A ty mi mówisz, że masz 2000 śrubek, a ty kłamco jeden.
No.
A ja ciągle to wydaję, ja ciągle je wydaję.
No.
Dobra, kupujesz coś? Nie, nie kupuję. Oni sobie kupują. O, nie kupuję.
Mamy trzech osób. Popatrz, kto jest za tobą. Straszak.
No.
Wiesz co, ja...
No skąd ja to mam?
Co? Kupiłeś. Kupił.
Ja nie chciałem.
A kupiłeś. Widzowie, w ogóle chwilę... Zrobiłem totalnie bezprawne cięcie i się zagapiłem. Drugało czy nie? W prawo, w prawo. W prawo jest przejście, w prawo. O. Jest latarę. Papież to załączył szybko.
No czekaj, no.
Ale on idzie. Dobra, tu się on zablokuje. Co wy jesteśmy już? Co tu porobić? Kiełba. Masz klucze? Ej, klopiki, bo się przydaje bardzo, wiesz? Szczególnie mi. Bo ja nienawidzę tego. Co? Czekaj, czekaj, patrz. Pokażę ci coś, patrz. <laughs> Macie już? Widzowie, ciężko jest. Bo już tego nie znajduję. Tutaj jeszcze. <gasps> Mam klucz. Żartuję, nie mam. Co wie, ciekawe, gdzie jest klucz. Seweryn, ja nienawidzę takich pomieszczeń. Mów mi, czy już mają klucz? Ja też. Mają klucz. Mają?
Mam klucz.
<gasps> Dobra, ja idę, czekaj na mnie. Czekaj.
Ale on też ma klucz.
Dobra, idę.
Ja nie wiem.
Dobrze. Już 10. pokój nie bryka. No dobra, ja miałem 15 chyba pokoi innymi też, ale... Okej. O! Dobra! Biegnij! Teraz co? Można wychodzić. Lewym.
A latarka nic nie pomaga dla
Ale masz do niej baterię czasami. Nie wiem, czy wiedziałeś. Pierwszy raz mam takiego seeda. Na takim esie. Czy oni poszli, a ja otworzyłem? Poszliście? Nuby. Nie doceniają mojej pracy. Nubsy. Teraz sobie sami radźcie.
Tutaj jest na dywanie chyba zawsze. Bo jakieś tu miałem na dywanie. Dużo razy. Klucz. Dobra, on ma kluczyk, szybko! Nie. Wiem, gdzie jestem, dobra. To jest Essa. Nie, w lewo. Już możesz włączyć. O, o! O kurde. Nie, to jest to gówno.
Ja miałem psy duszki.
Widzę, zginął ktoś. Ale ja to żyję. To spektatuj mnie, jak zginę. A!
Ja miałem w ogóle psy duszka. No, ja miałem psy duszka.
Ja też miałem coś. Oglądasz mnie? Widzisz, jak mi idzie? Tragicznie. Ogólnie to jest easy. Co? Ale z psytem i duszkiem
Mhm.
nie jest easy. Wow. Ej, to jest, ja mam czułość. Pam. I teraz uwaga, uwaga. Pam. I teraz... Ej, przydałyby się tu witaminki, wiesz? Jestem. Dobra. Spektatujesz mnie? Dawaj.
Ale głupi psy to.
Trudno. Ale to jest niefajne, to zielone. O, teraz jest ucieczka. Nie, bo nie było oczu, więc to jest taki zwykły pokój. Idziemy? O. Jest po prawej. Możesz mi mówić. W ogóle wiesz co, jak się kryje, jedna spektacie, jak się ktoś kryje do szafy, nie? A ty go oglądasz, to widzisz, jak wygląda raz, albo już tak dokładnie. Mam tego typa gdzieś. Niech się męczy. Tam klucz był. Pająk to był. Nie, jak to jest pająk? Nie wiem, czy da się pająka tak zobaczyć. No. Masz kluczyk z nie. Mówiłem do typa. Tak jakby. Szkoda, że Sawen zginął, bo byśmy mieli pro playera w naszej grupie. Widziałeś go? Widziałeś go? Miałem go minąć. Zapomniałem po prostu. Ale jeden plaster już nic.
Wiesz o tym, że ja się odwróciłem i on nadal nie wyszedł?
Patrz, gdzie leżą klucze. Na ziemi. Jak ja miałem to znaleźć? Na ziemi leżały.
Dobra, ciekawe co tu będzie, pewnie oczy, nie? Albo mój ulubiony pokoik snu. Ty w ogóle jaki dziwny jest. Wiem, że dostanę 27 tych żetonów. Pam. No weź tam idź. Którą jest? Ty widzisz coś? Widzisz coś?
Mhm.
W wentach. Się widzi? O, o. Druga lina była, tak? No się. A widzisz jak wygląda? Widzisz jak wygląda?
Widzisz? No.
O tak dwa razy przelatujemy. Tak jakby. Chłop coś pisze. A no to gdzieś. Miałem gdzieś psyta. Dobra, nie mam. Mhm. Nie, klucz. Będzie na ziemi. On ma klucz! Ale szybko. I tutaj będą oczka, nie?
Nie.
Ale to jeszcze chyba nie ma ucieczki. <gasps> Jest oko, patrz!
No, ucieczka.
Nie, to nie jest ucieczka.
Ucieczka.
Nie, na ucieczkę musi być dużo oczu. No, tyle, prawie. Jeszcze trochę i będzie ucieczka. Musi być dużo. Dobra, po tym pokoju jest... Nie, nie. Nie po tym. Bo to jest za łatwe. Dawaj mi to. To jest moje! Tak!
Ej,
Gdzie?
wiem przykład.
Mhm. Dobra, no. Dobra, to jest ucieczka. Trzymaj kciuki, stary.
Ej, ja to zobaczyłem.
Mów mi, gdzie to jest.
Ja nie wiem.
Po prawej, po lewej.
Ja nie wiem.
Bo to jest... Dawaj, dawaj.
Ej, w ogóle to taka
No to nie widać. Otwieraj się! Gówniane drzwi. Ja w ogóle tego nie umiem. To jest niefajne. Ja tego nienawidzę. Mógłbyś mówić, gdzie, bo już mam pierwszego faila. A widać, bo są drzwi otwarte, ale go nie widać. No! Dobra, chcę dostać złote pieniążki.
O, no dobra.
Widzę, jak gdzie idę. Ej, on w ogóle nóg nie ma. Nie ma. Teraz stary, to wyjdź tym przyciskiem takim wyjścia. I znowu idziemy do windy czteroosobowej. Co nie? Fajnie.
Tutaj
To dawaj do dwójki.
mam 1, 9, 9. Mam.
Ja skaczę.
Tak w ogóle okej. Ja mam lagi.
Chodź do mnie.
A czemu nie nagrywasz?
Nagrywam to. Co? Nagrywam.
A. Jezus,
Dawaj, dawaj do mnie. To ty? Chodź do mnie, tu skaczę. Gdzie ty jesteś? A. Chwila, przy windzie trzech. A tutaj jesteś! To dawaj, chodź za mną. Bo idziemy do pandemii jednoosobowej. Tutaj, do czwórki. Tutaj skacze. Ty?
Jestem.
Dawaj, skaczemy, zachęcamy ludzi.
Fajnie mam
Skaczemy, zachęcamy. Pierwsza widzowie runda będzie z Sewerynem.
I może sikam zejdę.
Ja.
Dawno nie grałem w Doorsy.
No to już tak trochę. O, no. Zresztą. Ogólnie kupujesz coś?
Nie.
Ja bym chyba kupił. O, wszystko kupuję, widzisz. Nie wiem. Jaki trik? Jaki trik? Patrz, co ja robię, patrz. I mnie chyba... Nie, nie uwięzi mnie, ale... Kurde. Kiedyś mnie uwięziło w windzie. No. I dało mi jakiegoś straszaka, jakiś bzz, jakby się ekran popsuł i byłem nagle w innym pokoju. Gdzie ja się skrył do szafy. Samych baconów mamy. A tu już ma. A ty jesteś szybki. I czemu oni w ogóle to są ciekawe. Nubki. O ty, ale cię zrespiło gdzieś. Nie ma tak, nigdzie. Gdzie ty jesteś? Czemu to masz ciemność? Sobie to otwórzcie, mam wywalone.
No właśnie, wyszedł tam.
Ja poczekam na ciebie, Sewcia. Dawaj, idziemy dalej. Do tego pokoju.
Fuck! Gdzie?
Szafa! Nara. No.
No. Dobra, chodź, już można wyjść dawno. Zdążył? No jest, jest. Jest. O, idziemy dalej. Co pukasz? Przywaj ci. W morning. Tutaj w ostatnim jest jakby coś klucz. W ostatnim pokoju po prawej jest klucz. No, znam to.
Serio?
No. Nie wiem. To ciekawe, co tu będzie w tym pokoiku. No, lighter! Mam lighter. Czekaj, no weź ten lighter.
On ma klucz.
Mam lighter, dobra. A ja mam lighter. Mrugało. No, mrugało. Mrugało. O nie, to jest to.
O nie, to.
Nie. Źle idzie. Okej, i teraz odwrót. Nie! A ty jesteś tam, Seweryn? Wiesz to?
Nie.
Czy to przeżyć, czy zginąć? Widzę, że tu ten typ on tu zderał. Wiesz?
Nie.
Ale był daleko. Tylko że ja ciebie nie widzę. Tylko jak się tu zda, to wtedy go widać. Ej, to jest jako desa. Tylko musisz wyczuć, gdzie jesteś. Musisz szybką reakcję mieć.
Nie poczułem.
No.
Proszę sobie.
Serio?
Prawie zginąłem.
Stary, a wiesz o tym, że jak to ukończymy, to możemy spokojnie wejść i przeszukać wszystkie szafy? A to są fajne rzeczy? Wiesz o tym?
Gdzie jestem?
Widziałem otwartą. Aż proszę, patrz. Gdzie ty jesteś?
Gdzie jestem?
Lighter zapalam, chodź. Chodź. Wchodzimy. Psyt! Kurw! I to są fajne rzeczy. Nie widzę nic. Trochę się zesrałem.
Cover.
A, prawie. No! Co psytasz? Zaraz zginę. Ripuwa totalna, stary. Ja mam ripówę. Nie mam nic.
Ja mam total 0 HP.
Co jest?
Tutaj w lewo.
Sytać mnie walnął.
Mi też właśnie.
Ale nie, nawet nie psytnął.
Ale mnie jak psytnie to... No, mnie też nie psytnął, ale jak walnie, to już po mnie. Ja nic nie mam. Ty! Otworzyłem szafkę i cały lighter mi się naładował. Ale jaja.
Pewnie go wymienił.
Nie, ale tu... No chodź po lighter, stary. Dawaj, mam dla ciebie lighter.
Idę.
Mam dla ciebie lighter. Myślałem, że...
Tu jest.
Jaki to? Używasz klocka. A jeden psyt i ja już nie żyję.
A ja dwa.
O-o.
Dobrego.
To się kryj do tej, ja idę do innej. Jestem inny. I zarazem mnie fajny, bo teraz jestem pierwszy. Stary, ja kocham te obrazy, ale wiesz kiedy? Jak na środku nie ma stołu, a nie ma stołu. Ja nienawidzę, jakby stół. Wiesz? Bo stół tak przeszkadza. O, o.
No.
Widzowie w ogóle i no. O, to jest ciemność, dobra, zapalam lightera. Chyba że ty masz.
Mam.
Dobra.
Taki to.
<gasps> Psyta miałem.
Patrz.
A wiedziałeś o tym, że da się lighterem psyta ominąć? Nie?
To jest otwarte to. Ja się zdenerwowałem. Jest otwarte?
To jest klucz.
Nie.
Mam kluczyk.
O.
No, miałem psyta. Masz Lipowa. Zbieraj moje rzeczy, bo ja tam coś miałem chyba. Ja miałem, nie wiem.
Lighter. Dawaj klucz.
Gdzie ty jesteś? Znikłeś.
<laughs> Tu jest klucz w ogóle.
Znikłeś. Znikłeś.
Nie znikł. O, otwarte.
No! Widzowie! Chwilę, widzowie, małe. Widzowie, to by było na tyle. Ja was żegnam i pa pa.